Cześć kochani, witajcie na kanale Gazetki Sklepowe. Mamy dla Was najświeższe informacje o promocjach w Dino, które będą obowiązywać od 22 maja. W gazetce znajdziecie mnóstwo atrakcyjnych ofert, które z pewnością przyciągną Waszą uwagę. Gotowi na zakupy pełne oszczędności i świetnych okazji? To zaczynamy. W najnowszej gazetce Dino znajdziecie różnorodne produkty w promocyjnych cenach. Świeże owoce i warzywa, soczyste truskawki, chrupiące jabłka, a także sezonowe warzywa, które idealnie sprawdzą się w letnich sałatkach. Świeże pieczywo, chrupiące bułki i chleby idealne na każdy posiłek. Mięso i wędliny to bogaty wybór mięs i wędlin, które zaspokoją nawet najbardziej wymagające podniebienia. Produkty nabiałowe, pyszne sery, jogurty i mleko w atrakcyjnych cenach. Chemia gospodarcza, niezbędne produkty do utrzymania czystości w domu, w tym środki czystości i kosmetyki. Czy również akcesoria domowe, praktyczne artykuły gospodarstwa domowego, które ułatwią codzienne obowiązki. Kupujesz więcej, płacisz mniej. Promocje typu kupujesz, zyskujesz, gdzie przy zakupie większej ilości danego produktu jego cena jest niższa. A produkty oznaczone symbolem HIT to najlepsze okazje cenowe na wybrane artykuły. Dlaczego warto więc zrobić zakupy w Dino? Markety Dino znane są z szerokiego asortymentu i wysokiej jakości produktów dostępnych w atrakcyjnych cenach. Regularnie aktualizowane gazetki promocyjne pozwalają na zaplanowanie zakupów i skorzystanie z najlepszych ofert. Sieć sklepów dba o to, aby każdy klient znalazł coś dla siebie. Od świeżych produktów spożywczych po chemię gospodarczą i akcesoria domowe. To wszystko na dzisiaj, kochani. Mam nadzieję, że nasza prezentacja najnowszej gazetki promocyjnej Dino była dla Was pomocna i inspirująca. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia najbliższego sklepu Dino i skorzystania z tych fantastycznych ofert. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału Gazetki Sklepowe, aby być na bieżąco z najnowszymi promocjami. Kliknijcie przycisk subskrybuj i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia przy kolejnej okazji i miłego dnia.